Nikola, uważasz, że jesteśmy w końcu gotowe na nagranie backstage'u?
Mam nadzieję.
Bo weszłyśmy do te samochodu
Do samochodu i od razu wykonałyśmy, znaczy jeden telefon wykonałyśmy i muszę tu mega podziękować, bo zadzwoniłyśmy do... Miałam to szczęście, że mam do niego numer i to była tak pomocna rozmowa, naprawdę, bo wiecie, nas ten sukces tego pierwszego podcastu kompletnie przerósł. To trzeba powiedzieć wprost. My nie spodziewałyśmy się, że to będzie tak, że będą się zgłaszali, wiecie, i reklamodawcy, i w ogóle, no, że to wszystko tak wypali.
i że to będzie taki hit i że wam się to tak spodoba. Bo tyle osób do nas pisze.
No, na pierwsze powiedział, że on był pewny, że taki, że jak gdyby projekt, który jakby sobie będę włączona w niego, to będzie hitem, także dziękuję, to bardzo miłe. E, natomiast też nam konkretnie podał różne takie, takie no powiedziałabym, sekrety świata podcastowania i świata podcastowego, także dziękówka, naprawdę.
Podcastowania. <laughs> Dziękówka.
No i potem rozmawialiśmy z Oli tatą, który nam też jakieś tam tipy dawał, też bardzo kibicuje nam, za co bardzo dziękujemy. Znaczy ja dziękuję na pewno, a Ola myślę, że też.
Nie no, tata, nie wiem, czy ci to mówiłam. Ostatnio było tak, że w niedzielę byłam tam u rodziców, zjedliśmy obiad i poszłam tam do swojego starego pokoju i tam siedziałam yy, na górze. I tata do mnie nagle przyszedł, położył się na łóżku, tak się położył i powiedział, no pytaj mnie o co chcesz, córko. <laughs> A ja takie, ale o co? A on, no stosunek przerywany. <laughs> Miałam rozmowę z moim tatą o stosunku przerywanym jako ekspert, ale mam, fa mam fajne rzeczy akurat od niego jako eksperta nie, niepłodności, ale nie, nie mówimy.
No bo nie wiem, czy wiecie... Nie, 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 ja nic nie mówię takiego. Chciałam powiedzieć, że może nie wiecie, że Oli tata nie dość, że jest ginekologiem, to jest też seksuologiem, więc naprawdę no ekspert mm, i jest mężczyzną, więc też może...
Tak. Tak, tak, więc on nam naprawdę fajne rzeczy mówi.
No dobra, Ola, ja ci powiem tak. Ja się stresuję bardzo. Bardziej niż przed pierwszym, jak mam być tak totalnie uczciwa, dlatego że czuję presję, co jest złe w sumie, tak mi się wydaje, bo czuję taką presję, że chciałabym, żeby ten kolejny odcinek był co najmniej tak dobry jak ten pierwszy.
No. Ja cię rozumiem w stu procentach, bo ja mam dokładnie, dokładnie tak samo.
Co więcej, jak jechałyśmy na ten pierwszy, to sobie założyłyśmy, że w ogóle może tego nie puścimy, że to jest taki test.
Tak. Tak.
A teraz jedziemy już na jak gdyby nie test, tylko na te prawdziwe zawody.
A tu? Tak.
Tak, <laughs> tak, tak to czuję i to jest takie, no.
Tak. Wchodzimy na ring i zaczyna się rozmowa. Ja, znaczy ja się bardzo, ja się stresuję pod tym względem, że jakby nie chcę, że chciałabym, żeby ten drugi odcinek też był super i kolejne odcinki były super. Ja wiem, że to jest fajny temat, tylko naszym zadaniem jest cały czas to samo. Fajnie go przedstawić i fajnie przed kamerą jakby rozmawiać ze sobą, no tak na luzie.
Ale wiesz co, teraz trochę, trochę czuję się lepiej, bo widzę, że i tak dalej rozmowa nam idzie jakby super.
Mimo wszystko. No, to prawda.
Yy, I
Ale, ale ja chcę zmienić teraz temat z drugiego odcinka na pierwszy odcinek. Jak ty się czujesz? Bo my się pierwszy raz w ogóle widzimy od jakby puszczenia odcinka na żywo.
No ale żyjemy na telefonie non-stop.
Żyjemy na telefonie non-stop, to prawda, to prawda.
<laughs> My po prostu ze sobą gadamy, piszemy, jakby y, powiadomienie Ola Marianowska ja dostaję, dostaję sto razy dziennie albo nawet dwieście razy dziennie, więc bardzo to przeżywałyśmy razem.
Cały czas jak nie wiadomości, to telefony. Tak. Tak. Non-stop. Tak, tak. Ale jakby jak...
Przede wszystkim, ja nie wiem, jak to się stało, to jest pierwszy raz w moim życiu, że można powiedzieć, że nie było żadnego hejtu.
Tak, tak.
To jest dla mnie szok. To jest dla mnie szok i ja jakby obawiałam się najpierw opinii, wiecie, bliskich, ale my jakby bliskim pokazaliśmy ten podcast, znaczy ja moim rodzicom nie pokazywałam akurat, bo nie było czasu, my lecieliśmy do tego Meksyku, ale pokazałam Kubie ten podcast wcześniej,
My w ogóle miałyśmy taki jakby deal trochę, że dopóki mój Janek, moi rodzice, Kuba właśnie są okej z tym, co tam jest, z tym, to my to dopiero wtedy puścimy.
to my to puścimy. Wszyscy powiedzieli, że super, ale dam wam przykłady, takie dwa, które dla mnie były chyba najfajniejsze, opinii, które dostałam. Jedna osoba to jest nasza pani Irina, która ma pięćdziesiąt kilka lat i ona widziała ten podcast bardzo szybko, bo jak Ola przyszła, to Irina akurat jeszcze była wtedy u nas. I później go jeszcze obejrzała cały, całego i powiedziała: Nikola, to jest super, mówisz takie ważne rzeczy dla kobiet, tu nie ma żadnej kontrowersji. Ja mówię: Irina, ale ja mówię o wypływającym nasieniu. A Irina mówi: no tak, no ale nasienie wypływa, no trzeba o tym powiedzieć. Więc to jest jedna osoba, a druga osoba, bo wiecie, to, że mama, tata powiedzą, że super, no to tak jakby, jakby, no wiecie, no jestem ich córką, a tutaj Irina to powiedziała, to jakby ja wiem też, że ona jest mi bardzo bliska, ale to, to było dla mnie takie.
No ja wiem.
A druga osoba dwa dni temu rozmawiałam z moją ciocią Silver, nie wiem, czy kojarzycie ciocię Silver, to jest taka moja ciocia, lat prawie osiemdziesiąt.
To jest niesamowita kobieta, naprawdę.
Na, Ola też ją poznała, jest po prostu, ale wiecie, ona jest byłą nauczycielką z liceum, ona jest taka bardzo, bym powiedziała, ja ją bardzo lubię, ale jest taką raczej surową osobą.
Tak.
I rozmawiałam z nią, bo zapraszałam ją na urodziny Rogera i, a ciocia mówi na końcu: i Nikola, muszę ci powiedzieć, wysłuchałam twojego podcastu. Ja już taka w stresie, co ciocia powie. A ciocia mówi: to było genialne, to było genialne, ja nie mogłam, w ogóle jestem pod wrażeniem, jestem dumna z ciebie. I Ola, jaka super, super to stworzyłyście. I nagle, gdy słyszycie od osiemdziesięcioletniej nauczycielki coś takiego, że to jest potrzebne dla dziewczyn w każdym wieku, no po prostu to był taki miód na moje serce, także ciociu, dziękuję.
Tak, dla mnie to też było bardzo miłe, bo ja poznałam właśnie ciocię Silver, bo tak ją nazywamy, tak, instagramowym nickiem. Ciocię Silver nagrywałyśmy razem o ćwiczeniach, w trakcie, ćwiczeniach na W F-ie w trakcie miesiączki i no dla mnie to też było bardzo, bardzo miłe, ale dla mnie coś, co też, ja ci opowiadałam tę historię, jak byłam na wykładzie na studiach, gdzie też się stresowałam, wiecie, to jest normalne, że się stresujesz, co rówieśnicy powiedzą. Ja na przykład zanim zaczęłam, ja się bardzo stresowałam tym, co moi znajomi powiedzą na temat tego, co ja tworzę w internecie.
I, na, i miałam taką sytuację, że tam byłam na wykładzie, no i no na stażu, tak, bo to było takie, czułam się trochę jak powrót na studia, bo miałam wykład po raz pierwszy od dawna, no nieważne, tak, na stażu.
Nie na studiach, tylko teraz na
I nie ukrywam, że byłam trochę znudzona wykładem, <laughs> a spotkałam znajomych, no i z nimi tam gadałam troszeczkę, tak po cichu, ale gadałam. I nagle za mnie, bo wiecie, byliśmy na takiej auli i nagle za mnie wysuwa się jakaś taka głowa osoby, której w ogóle nie znam. Nigdy w życiu jej nie widziałam na swoje własne, na swoje oczy i nagle tak, chłopaka, jakiegoś chłopaka.
chłopaka.
I on do mnie tak nagle, i muszę ci zadać to pytanie, bo tak cię słucham i mam wrażenie, że słyszałem ten głos w podcaście, która moja narzeczona puściła mi tam dwa dni temu. <laughs> I że w ogóle zarąbisty podcast i też powiedział Nikola, tylko ci chyba nie powiedziałam, że miał totalnie jakby nie chciał tego słuchać, że miał, że był tak sceptycznie totalnie nastawiony do tego, że na pewno jakiś kicz, że w ogóle słabe, że nie i że się mega pozytywnie zaskoczył.
To jest bardzo częsta opinia, i zwłaszcza mężczyzn.
Tak, bo bardzo dużo chłopaków to ogląda ze swoimi dziewczynami, żonami, narzeczonymi. Będziemy ogląd- nagrywać o stosunku przerywanym.
Ale najpierw jedziemy po śledzie. To jest prawda.
Dobra, Nikola leci szybko do sklepu. <laughs> No idź, idź, weź śledzie na imprezę dzieci. To w ogóle tak dziwnie brzmi, że ty bierzesz śledzie na imprezę.
To jest śledzie dla dorosłych.
Aha. Będzie też w ogóle pizza. Ale powiem wam, że naprawdę ja może tak sama jak teraz siedzę i w sumie się nudzę, <laughs> to wam podziękuję tak oficjalnie na YouTubie, tutaj na kanale, z całego, całego serca. Nikola to wie, może i dużo osób, które mnie zna, to wie. Moi najbliżsi to wiedzą, ale może wy nie wszyscy wiecie. Moim zawsze marzeniem był mój własny podcast. Znaczy mój własny, no jakby podcast. Właśnie taki. Luźna rozmowa z przyjaciółką, gdzie jednak jest to zaplecze edukacyjne, ta wiedza sprawdzona, rzetelna wiedza, a nie tylko takie, wiecie, takie girly talk bez żadnego pokrycia. Więc ja bardzo, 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 bardzo dziękuję za takie zaangażowanie i właśnie brak tego hejtu. Bo no naprawdę tyle komentarzy, ile dostałyśmy pod tym ostatnim odcinkiem, to nie wiem, czy Nikola kiedykolwiek tyle dostała, może dostała, ja na pewno nie dostałam, więc dziękuję. I no, będziemy dalej tworzyć fajny content. Nikola wróciła ze zdobyczami. Będziemy teraz pachnieć śledziem.
Nie, to zapakowane.
<laughs> No ja czuję śledzia.
Tak?
No, ale w ogóle ja mam tak, że ja śledzie jem tylko na święta. Jakby lubię śledzie, ale tylko i wyłącznie na święta.
A nie, to ja...
Jakby nie ma innego...
Ja bardzo lubię śledzie i taką jedną z moich takich szybkich kolacji to jest ugotowany ziemniak i do tego po prostu zwykłe śledzie. Po prostu uwielbiam. Kuba też.
Mhm.
Good to know. Mieliśmy dzisiaj serię spotkań, ale mam wrażenie, że to było najbardziej serious spotkanie.
No, powiedziałam Oli, że mam ogromny stres, czy nam ten kolejny odcinek się uda, czy będzie tak dobry, że jakby od razu zakładam, że będzie gorszy, bo tamten był tak świetny i że byśmy zrobiły taki deal, że nam to nie podetnie skrzydeł, jeżeli ten będzie gorszy i że robimy deal, że nawet jak ten się okaże klapą, to i tak zrobimy przynajmniej jeszcze dwa.
No tak, bo my mamy co najmniej, znaczy więcej mamy w ogóle tematów, mamy kilkanaście ich.
My mamy kilkanaście już tematów przygotowanych, ale też no wiadomo, że jak nie będzie odsłuchu, nie będzie chętnych do oglądania, no to tak jakby nie ma sensu, tak.
No, mija się z celem.
Także mam nadzieję, że będziecie to oglądali, um, ale mówię, no mamy taki ze sobą tutaj wewnętrzny deal, że nawet jak to okaże się, że obejrzy to pięć osób, to zrobimy i tak jeszcze dwa.
No dobra, <laughs> no dobra, tak, tak, to prawda. Ach, dobra, idziemy, Nikola, idziemy nagrywać.
Idziemy.
Trzymajcie za nas kciuki. Zobaczycie nas zaraz po naszym nagrywaniu. Nam już minie parę, trochę czasu i zobaczycie, jakie mamy emocje po.
Dobra.
Jesteśmy po, chyba widać po moich wypiekach. <laughs> Jesteśmy po, Nikola, jesteś zadowolona?
Tak. Tak. Tak, tak jakby nie czuję aż takiego hype jak ostatnio, czuję ogromną ulgę, takie inne uczucie, taką ulgę, że dałyśmy radę.
Wyszło, tak, tak.
<laughs>
No bo wiecie, stosunek przerywany to jest taki jakby, ile można rozmawiać o stosunku przerywanym?
No bo jakby my zaczęłyśmy od stosunku przerywanego i te tematy tak jakby popłynęły w bardzo różne kierunki.
I kręciłyśmy się dookoła niego.
I myślę, że dużo osób znajdzie ciekawe elementy w tej rozmowie, chociażby o leczeniu niepłodności, o dla młodych osób, ile my rzeczy powiedzieliśmy, o takim rozpoczęciu współżycia.
Tak, tak. Ja chciałam bardzo dla młodych osób mówić o tym.
Także fajnie, fajnie.
I tutaj mam w ogóle apel do was, dziewczyny. Piszcie w komentarzach do Nikoli, żeby nagrywała ze mną raz w tygodniu. Żeby odcinek był raz w tygodniu, bo Nikola jest taka, nie Ola, no jakby nie damy rady, że nie, to nie, na pewno się nie uda, żebyśmy miały tyle tematów, żeby opowiadać o tym co tydzień.
No bo ja... <laughs> Nie, tematów mamy, po prostu mój schedule jest taki e, napięty, że ja nie wiem, czy ja dam osobiście radę raz w tygodniu. No ale mamy jakiś pomysł na to, tak? Jakby do os- osoba, do której jedziemy teraz.
Dobra. <laughs> Kurczę, szkoda.
To możemy puścić kiedyś. <laughs> Chiński biznes.
Risky biz. A teraz idziemy coś zjeść może? Ja nam wzięłam pizzę. Nikola, nie wiem, jak ja mam sobie to otworzyć. Czekaj, bo to nie jest takie proste nagrywanie. Miałam tak fajnego pana, który nam zrobił tę pizzę. W ogóle wziął, wiesz, tak wiesz, zrobił nam to no mega szybko.
Super, jestem tak głodna.
Ja też. Zamówiłyśmy sobie szybko tutaj przed...
I zjemy furze.
w aucie. Wzięłam, zobacz, jestem ciekawa, czy ci będzie smakować.
Tak.
Ona, no, to jest najlepsza pizza w Warszawie. Pizza Nonna. Mówię wam, to jest najlepsza pizza w Warszawie.
I to nie jest sponsorowane.
To nie jest at all sponsorowane.
No, I swear.
To jest sponsorowane by Ola Marianowska, bo sponsoruje.
<laughs> Dokładnie.
To jest tu, gdzie teraz jesteśmy. To jest chyba gdzieś tu.
Nie mogę pokazywać chyba.
Nie, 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 nie mówmy, nie mówmy, nie mówmy, gdzie jedziemy. Niech to zostanie naszą słodką tajemnicą.
Nie no, ja chciałam nagrać. Powiem wam, że dzień z Nikolą jest dniem ekscytującym. You never know, co się wydarzy.
Coś, ja, gdzie skończysz?
Jakby ja miałam... Gdzie skończysz? Dokładnie. Ja miałam już wrócić do domu. Miałam gdzieś być dzisiaj normalny dzień. No oprócz tego, że nagrywam podcast, to nie jest jakby...
Bardzo normalny, bardzo.
<laughs> No, no to jest zwykły normal day.
To jest taki zwykły dzień.
Nie, to nie jest normal day, ale jakby it's extra not normal w tym momencie, no. Dobra, może potem wam pokażę, gdzie jedziemy. Tak, ale może, zobaczymy, czy będzie zgoda.
Właśnie no.
To to jest pytanie. Mega important meeting.
Ale ja dalej nie wiem, czy my zdradzimy, gdzie my jedziemy.
No ja też nie wiem, czy zdradzimy. Kto zgadnie, gdzie jesteśmy teraz?
Gdzie jesteśmy? Nie, no zdradzamy. Jesteśmy u Dawida, żurnalisty, który bardzo, bardzo nam pomaga. <laughs> Taka prawda.
Pomaga nam stać się lepszymi podcasterkami.
Także tak, pomaga nam stać się lepszymi podcasterkami. Zdradził nam takie insight, informacje, że po prostu ukłony, dziękujemy.
Nigdy nie widziałem czegoś takiego na żywo.
Czego?
<laughs> Nagrywania vloga?
Nigdy.
Nie?
I jakie, i jakie odczucia?
Będziecie świetnymi podcasterkami.
No dla mnie to zaszczyt. Dobra, moje podsumowanie tego dnia to, że you never know, co się wydarzy, jak będziesz z Nicole Sochacki-Wójcicką <laughs> spędzać dzień.
Dobry dzień. Spędzać czas. Ale nie, dobry dzień, dobry dzień. Ym, także obserwujcie!
No ja poznałam żurnalistę!
Obserwujcie nasz kanał, subskrybujcie.
Komentujcie!
Cie.
Ja poznałam żurnalistę. <laughs>
<laughs>
On to potem obejrzy i będzie taki what the heck, co za dziwoląg.
I, yy, I co? I wyczekujcie, najważniejsze, wyczekujcie kolejnego odcinka, który już jest nagrany i myślę, że jest bardzo fajny. Dziękujemy bardzo. Pa!
Pa! Poznałam żurnalistę.